Czy kiedykolwiek czułaś, że on jest tak blisko, a jednocześnie jakby za szybą? Że możecie rozmawiać godzinami o wszystkim i o niczym, ale kiedy próbujesz dotknąć jego serca, on nagle milknie, zamyka się, zmienia temat, albo uśmiecha się w ten specyficzny sposób, który mówi: nie pytaj dalej. I wtedy czujesz to dobrze znane, bolesne ukłucie w środku. To nie dlatego, że on jest zły, czy że cię nie kocha. To dlatego, że jego emocje są jak skomplikowany labirynt, a ty próbujesz znaleźć do niego wejście bez żadnej mapy. Słynny psycholog Carl Jung powiedział kiedyś, że każdy człowiek nosi w sobie cień. To jest ta część nas, której nie chcemy pokazać światu, której się wstydzimy. U mężczyzny ten cień bardzo często jest zamknięty właśnie w jego emocjach. Dlaczego? Bo od dziecka społeczeństwo uczyło go, że być mężczyzną to znaczy nie czuć zbyt głęboko, nie płakać, nie okazywać strachu, nie przyznawać się do bólu. Więc on, chcąc sprostać tym oczekiwaniom, buduje mur. Mur z dumy, mur z ciszy, mur ze słów wszystko w porządku. Ale za tym murem kryje się człowiek, który pragnie być widziany i zrozumiany. Nie przez wszystkich, tylko przez ciebie. I teraz powiem ci coś, czego większość kobiet nie wie, a co jest kluczem do męskiego serca. Jeśli chcesz, żeby mężczyzna naprawdę otworzył się przed tobą, nie pytaj go o jego emocje. Pokaż mu, że może je poczuć przy tobie bez lęku i oceny. To jest subtelna, ale absolutnie fundamentalna różnica, która zmienia wszystko. Zamiast mówić, powiedz mi, co czujesz, spróbuj powiedzieć, nie musisz nic mówić. Po prostu jestem tutaj. Nie naciskaj, nie analizuj, nie próbuj go naprawiać czy rozwiązywać jak jakiejś zagadki logicznej. On nie jest problemem do naprawienia. On jest duszą, która potrzebuje bezpiecznej przestrzeni, żeby wreszcie móc swobodnie oddychać. Kiedy kobieta próbuje zmusić mężczyznę do mówienia o uczuciach, on instynktownie się zamyka. Czuje się jak na przesłuchaniu. Ale kiedy czuje, że może być przy niej słaby, że może pokazać swoje pęknięcia i wciąż będzie w pełni akceptowany, jego mur zaczyna powoli pękać. I właśnie w tym momencie rodzi się prawdziwe zaufanie. A zaufanie jest jedyną bramą do jego wewnętrznego świata. Nie zdobywasz mężczyzny słowami, zdobywasz go swoją energią, która mówi: nie musisz się przede mną ukrywać, jesteś bezpieczny. Carl Jung twierdził, że każda kobieta nosi w sobie archetyp animy, kobiecą energię, która ma niezwykłą moc uzdrawiania męskiej duszy. Ale ta moc działa tylko wtedy, gdy nie próbuje tej duszy kontrolować. Dlatego zamiast pytać, dlaczego on się nie otwiera, zacznij tworzyć przestrzeń, w której on nie będzie musiał się bronić. To nie jest oznaka słabości. To jest twoja największa moc.
Moc kobiety, która rozumie, że miłość nie polega na nieustannej analizie, ale na cichej, wspierającej obecności. Zrób to. Następnym razem, gdy on zamilknie, gdy zobaczysz, że zamyka się w sobie, nie odbieraj tego osobiście jako brak zainteresowania. Nie panikuj. Zamiast tego spójrz na niego z czułością i łagodnością. Możesz delikatnie dotknąć jego dłoni i powiedzieć szeptem: nie musisz mówić, czuję cię. Ten moment może być dla niego absolutnie przełomowy, bo może po raz pierwszy w życiu ktoś zobaczy go nie jako silnego mężczyznę, który ma sobie ze wszystkim radzić, ale jako człowieka. Człowieka, który też pragnie być kochany i akceptowany, nawet w swoich cichych, niepewnych chwilach. I wiesz, co się wtedy stanie? On zacznie się otwierać. Powoli, może trochę niepewnie, ale autentycznie i prawdziwie, bo wreszcie poczuje, że jest bezpieczny. Nie dlatego, że go do tego przekonałaś argumentami, ale dlatego, że cała twoja energia, twoja obecność mówiła mu to, czego jego serce potrzebowało usłyszeć od dawna. Nie musisz udawać. Widzę cię. Widzę cię naprawdę. To właśnie w tej chwili, w tej ciszy zaczyna się prawdziwa, głęboka intymność. Nie w potokach słów, nie w zadawaniu pytań, ale w cichej przestrzeni, w której dwoje ludzi pozwala sobie być w pełni sobą. Bo miłość, ta prawdziwa, nie wymaga spektaklu. Wymaga tylko odwagi, by być sobą przy kimś, kto cię nie oceni. Więc jeśli pragniesz, by on otworzył się przed tobą, przestań szukać klucza do jego duszy. Stań się miejscem, w którym on sam zapragnie ją otworzyć. To jest właśnie ta tajemnica, o której mówił Jung. Miłość nie jest próbą zmiany drugiego człowieka, ale zrozumieniem jego cienia i ciemności z takim spokojem, że on sam zaczyna w tej ciemności widzieć światło. Twoje światło. I jeśli czujesz, że ten przekaz dotknął czegoś głęboko w tobie, napisz proszę w komentarzu. Tworzę przestrzeń, w której miłość może być prawdziwa. Niech to będzie twoje świadome potwierdzenie, że nie szukasz mężczyzny, który będzie idealny, ale relacji, w której oboje możecie być po prostu prawdziwi. Bo właśnie wtedy on w końcu się otworzy. Nie dlatego, że go do tego zmusiłaś, ale dlatego, że przy tobie nie musi już się bronić. Dziękuję, że tu jesteś. Jeśli te słowa dały ci wartość, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.